W szpitalu Regina Margherita w Rzymie dwudziestego drugiego marca odbyły się darmowe wizyty lekarskie w języku polskim.
Chcieliśmy, że tak powiem, wyjść, podać rękę osobom, które, które, że tak powiem, nie myślą o zdrowiu, bo ja zauważyłam, że Polacy tutaj za dużo pracują, a za mało myślą na przykład o, swoi-, o, o sobie. Po prostu nie zwracają uwagi na to, że mimo wszystko należy od czasu do czasu iść do lekarza, zrobić jakieś, jakąś prewencję, jakieś badania screeningowe i tak dalej. Czasem bardzo często, że tak powiem, podchodzą do tego, a mnie nic nie będzie, na pewno będzie wszystko w porządku, w związku z tym prawdopodobnie bagatelizują takie sprawy i bardzo często przychodzą do lekarza w momencie, kiedy są bardzo, bardzo zaniedbani, kiedy po prostu mają jakieś ciężkie objawy.
Nasze wizyty, uważam, są bardzo ważne, przede wszystkim dlatego, że odbywają się w języku polskim i, i pacjent może się po prostu wypowiedzieć właśnie w swoim języku i opowiedzieć nam ich problemy medyczne, ale nie tylko medyczne. Badamy pacjentów wszystkich, tutaj nie ma znaczenia, czy ktoś ma właśnie, tak to się po włosku nazywa, tessera sanitaria, czyli tą opiekę społeczną. Ktokolwiek przyjdzie, my mamy otwarte drzwi dla, dla, dla wszystkich Polaków.
Nazywam się Anna Stryjska, studiuję w Rzymie od prawie roku. E, właśnie miałam badania e, kardiologiczne um, dzięki inicjatywie tutaj polskiej społeczności. Cały dzień jest tutaj zorganizowany bardzo dobrze i cieszę się, że mogę być częścią a, tej małej, ale um, polskiej grupy, a, nawet nie w Polsce, lecz na, za granicami i tutaj w Rzymie.
Dzisiaj jest taki e, dzień wizyt darmowych e, dzięki Związku Lekarzy i Psychologów Polskich e, we Włoszech, dzięki którym wszyscy Polacy mogą tutaj przyjść, zbadać się, porozmawiać z psychologiem. Mamy tutaj e, kardiologa, nefrologa, hematologa, pediatry, e, internistą i mamy różne też inne screeningi, tak jak e, P A P test, screening na raka jelit, różne e, mammografie i to wszystko jest właśnie e, darmowe, można się tutaj przyjść e, zbadać. E, Chodzi też o język, bo na przykład, na przykład niektórzy e, nie rozumieją bardzo włoski albo nie umieją e, po włosku dobrze mówić, więc tutaj mogą się poczuć sw- swobodnie, porozmawiać z, z polskimi lekarzami, mają tutaj, e, mogą tutaj przyjść, swo- swobodnie się zbadać i, i dowiedzieć się o wiele więcej właśnie o zdrowiu.
Dzień dobry, nazywam się Aneta Kocot i biorę udział w darmowym screening w Roma Uno dla Polaków, który organizowany jest co kilka miesięcy. Dowiedziałam się o tym od koleżanki. Jest chyba siedem, siedem specjalizacji lekarzy. Oprócz tego można zbadać cukier, ciśnienie, można zrobić, można zamówić wizytę mammograficzną. Bardzo się cieszę z takich, z takich wizyt, które są właśnie organizowane co jakiś czas. Dziękuję bardzo.
Po zakończeniu wizyt szpital odwiedziła delegacja polskiej dyplomacji w towarzystwie dyrekcji placówki medycznej.